Niestety to nie był dobry tydzień polskich drużyn w eliminacjach do europejskich pucharów, ale sprawdźmy, jak wygląda sytuacja polskiej ligi w rankingu UEFA. Zwycięstwo zaliczyła jedynie Jagiellonia. Lech, Legia i Raków przegrały swoje spotkania. Triumf drużyny z Białegostoku daje nam kolejne 250 tysięcznych punktu do rankingu UEFA. Aktualnie Polska zajmuje 13. miejsce w rankingu, do 12. Norwegii tracimy 762 tysięczne punktu, do 11 Grecji tracimy 1,387 tysięcznych punktu, a do 10 Czech 4,775 tysięcznych punktu. Z kolei spoglądając za nasze plecy, 14. Dania traci do nas 1,769 tysięcznych punktu, a 15. Austria 2,575 tysięcznych punktu. No cóż, bywało lepiej, trzymajmy więc kciuki, aby w przyszłym tygodniu ponownie tych powodów do radości było sporo.